I witamy w kolejnym wydaniu magazynu Moto Raport w Radiu Radom na osiemdziesiąt siedem i siedem F M. Przede mną, jak zawsze, doktor inżynier Paweł Olszowiec, rzeczoznawca samochodowy.
Dla Państwa program prowadzi Paweł Serwacy-Serwatko. Dzień dobry Państwu. Witaj, Paweł.
No jesteśmy w trakcie, cały czas w trakcie przygotowywania samochodu do sezonu zimowego. Poprzednio mówiliśmy o oponach, to skończyliśmy na temacie opony wielosezonowe, a oszczędzanie.
No może nie do końca tak, ponieważ tu zaczęliśmy właśnie ten wątek, e, który nie był nam dany do skończenia w poprzedniej audycji, mianowicie e, bardzo często gdzieś w rozmowach jeszcze się spotykam z taką, z takim wariantem i rozpatrywaniem opon jako a może spróbujmy zaoszczędzić, kupmy używane. E, I o ile jeszcze jakkolwiek usprawiedliwiłbym taką decyzję w wyborze au, y, inaczej opon letnich, to może, ale to też bardzo warunkowo. Tak w przypadku opon wielosezonowych bądź też zimowych wydaje mi się to całkowicie irracjonalne. A to dlaczego? Ponieważ mimo że wydaje nam się, że kupujemy oponę używaną z wysokim bieżnikiem, bo to jesteśmy w stanie określić w, w cyfrach, czyli sobie tam patrzymy, ile mamy do tego progu, ile mamy tam wysokości bieżnika, załóżmy sześć, siedem, osiem milimetrów, bardzo fajnie. W przypadku opony zimowej bardzo kluczowym jest data jej produkcji, czyli ten tak zwany D O T, który mamy z boku opony i mamy cyfry. Pierwsza, pierwszy zestaw to jest tydzień produkcji, drugi to jest, drugi zestaw to jest rocznik. I teraz w przypadku bardzo często, jeśli ktoś z Państwa miał okoliczność kupienia takich świeżutkich opon zimowych, to się okazuje, że pod palcami to są takie jak plastelinka.
Miałem.
I, i to dopiero daje nam w, o, komfort tego, że jeśli faktycznie mamy zaatakować jakiś e, większy podjazd, gdzie jest, gdzie jest duże, duże zaśnieżenie, gdzie jest, gdzie jest oblodzenie, to ta opona sobie z tym poradzi. A jeśli będziemy jeszcze dodatkowo wspierani przez jakiś system mądry bezpieczeństwa naszego auta, typu E S R, E S P, to faktycznie sobie poradzimy, bo to też ułatwia i, i w takim przypadku tu kluczowym jest data produkcji. I jak się okazuje, to też jest taki kolejny, może nie mniej poruszany wątek, ale on jest też około teraz motoryzacyjny, bardzo głośny, czy kupować opony, nazwijmy to bardzo poprawnie politycznie, azjatyckie, tak?
Czyli Chińczyki.
No, bardzo, to ty powiedziałeś. E, Być może jeśli Państwo stoicie przed takim wyborem, żeby kupić używaną oponę e, kilkuletnią w tym samej cenie co nowego Chińczyka, to i tak wolałbym nowego Chińczyka.
Jednak.
Jednak, ponieważ tu chodzi właśnie o tą konsystencję tej gumy i jej twardość. I jeśli to jest pięcioletnia opona zimowa, to ja bym wolał kupić po nas w podobnej cenie w tym momencie. Niech służy nam krócej, ale zapewni nam przez te pierwsze dwa, trzy sezony naprawdę lepszy kontakt z, z asfaltem, z drogą, niż opona, która właśnie już jest sztywna i mimo że ma wysoki bieżnik, to niestety nam to no, no nie spełni tej funkcji. To już jest i sprawdzone w testach i myślę, że przez większość nas jako kierowców to też jest potwierdzone.
Co jeszcze w takim razie w temacie opon?
Wiesz, w przypadku opon na pewno też jest kwestia, jeśli przygotujemy się do, przygotowujemy się do tego sezonu jesiennego, sprawdźmy po pierwsze ciśnienie, czy mamy odpowiednie ciśnienie w ogumieniu, bo często jest tak, że nawet próbując sobie, jeśli mamy, jesteśmy przygotowani, sami sobie możemy wymienić, mamy garaż, chcemy to wymienić, no wiadomo, że ten, te opony, załóżmy, czy cały komplet kół leżakował przez okres letni, no i musimy też zadbać o to, żeby po pierwsze to ciśnienie było do, dobre, po drugie sprawdźmy, ponieważ tak jak już wielokrotnie mówiliśmy, dzisiaj średnia wieku samochodów w Polsce to jest około dwunastu trzynastu lat, ale to nadal nie są stare samochody w postaci stare technologiczne. I tu bardzo często już występuje na przykład system kontroli ciśnienia, tak zwany T P M S, który informuje nas o tym, czy po pierwsze, żebyśmy sobie to zweryfikowali, tu zapraszam do wulkanizatorów, ponieważ bardzo często są to systemy takie bezpośrednie, gdzie faktycznie mamy nadajnik w kole i możemy sobie, przykładając odpowiednie urządzenie, odczytać A. Ciśnienie, B. Stopień naładowania baterii, a po drugie, czy w ogóle ten czujnik no, działa, czy wszystko jest ok. A bardzo często też musimy go po prostu po, po wymianie za, zaprogramować. I tu też jest taka kolejna kwestia, że jak mam całe koła, które sobie leżą w garażu, sobie sam założę, przed zdjęciem było ok, czy je wyważać? Absolutnie zdecydowanie doradzam tą wizytę w tym, w tej zakładzie wulkanicznym, ponieważ y, przy sześćdziesięciu będzie ok, przy osiemdziesięciu będzie ok, ale przy stu tam dziesięciu, żeby było zgodnie z prawem, no się możemy zaskoczyć. No i gdzieś będziemy w dalszej drodze i będziemy się borykać z tym, że dopiero będziemy zaskoczeni. Pamiętajmy, że jeśli na przykład sami gdzieś podejmiemy się kwestii tej wymiany e, e, kół całych, no to też kwestia użycia klucza dynamometrycznego, no i dokręcenia, obowiązek dokręcenia tych, tych śrub po przejechaniu tam kilku czy kilkunastu kilometrów. To też jest tak, tak zwana kontra bardzo przydatna. To są rzeczy, które właśnie o tym mówiłem w poprzednim audycji, że bardzo często to nie jest poruszane w takich bardzo lakonicznych informacjach, jak przygotować się do sezonu. I takich protipów myślę, że mamy jeszcze kilka. Mam nadzieję, że dzisiaj spróbujemy się z Państwem podzielić.
No to jeszcze trochę czasu nam zostało, więc może jeszcze z jeden takowy.
Pawle, na pewno chciałbym też powiedzieć o pewnej rzeczy związanej, bo, bo jest tego dużo. Na pewno zapominamy o, o kosmetyce nadwozia. To są też takie rzeczy, żeby nie tylko dbać, bo ogumienie to jest taki absolutny must have, to, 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 to my wiemy.
Must have.
Musimy poruszyć temat związany z ogólnie nadwoziem, z płynami. To jest, myślę, że teraz kolejną rzeczą chciałbym y, przypomnieć o tym, że na pewno płyn do spryskiwaczy. Mamy letni, no okej. Jesteśmy świadomi, że musimy wymienić na, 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 na zimowy. Niektóre nawet stacje paliwowe jeszcze proponują taki etap przejściowy, czyli tam do minus dziesięciu jesienny. No to już kwestia naszego wyboru, ale drodzy Państwo, samo nalanie do zbiorniczka nic nie zmienia. Bo nadal, jeśli nie zrobimy przepłukania, jeśli ten nasz układ nie zaciągnie przysłowiowo tego płynu ze zbiorniczka, to, to dokładnie w naszych zdyszach spryskiwacza, czy w, czy w całym układzie zostaje jeszcze ten um, płyn letni, który jeśli go nie zaciągniemy, no to on nam przy dużych mrozach uszkodzi ten układ, bo po to się to robi.
No to jeszcze mogła nam zostać resztka.
I faktycznie, kiedy będziemy musieli sobie rozmrozić nawet, czy po prostu skorzystać z tego płynu, to, to nam to e, nie zadziała.
Okej, to tutaj postawmy kropkę w takim razie, bo czas oczywiście jak zwykle nas dogania, ale słyszymy się, słyszymy się za tydzień w takim razie.
Mam nadzieję, że dokończymy dalej.
Moto Raport w Radiu Radom na osiemdziesiąt siedem i siedem F M. Doktor inżynier Paweł Olszowiec dla Was jak zawsze, rzeczoznawca samochodowy.
A dla Państwa program prowadził Paweł Serwacy-Serwatko. Dziękuję bardzo.